Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Na samym wstępie przepraszam za jakość dźwięku. Nagrywam wyjątkowo głos kamerą, a nie mikrofonem, bo zwyczajnie jestem w takim miejscu w pokoju, że kabel od mikrofonu nie dosięga. Ale jedno z rozpakowań będzie dotyczyło m.in. tego, by podobnych problemów w przyszłości uniknąć, więc przepraszam za to, dojdziemy do tego. W związku z tym, że minął ponad rok od mojego ostatniego update'u sprzętu, znaczy zamiany jednej kamerki na ciut odrobinę lepszą kamerkę, no i postanowiłem, że wypadałoby wreszcie dokonać jakiejś zmiany i wskoczyć powiedzmy na ten poziom wyżej. Przydałby mi się lepszy sprzęt. No i przy okazji zbliża się też Pyrkon i postanowiłem, że wypadałoby się też przygotować porządnie. W tym roku chcę zrobić z Pyrkonu taką fajną, dużo, dużo fajniejszą relację niż w latach poprzednich, która nie będzie tylko narracją rzuconą na byle jak nagrane klipy z ludzi poruszających się po korytarzach. Chciałem zrobić to w tym roku trochę ciekawiej. No i w związku z tym uznałem, że no, potrzebny mi będzie do tego sprzęt. Pierwszym moim zakupem związanym właśnie z dźwiękiem jest rejestrator przenośny Zoom H1, tak to wygląda, Handy Recorder. I on był mi polecany wielokrotnie, bo potrzebowałem urządzenia, które będę mógł po prostu zabrać ze sobą w teren. Czyli tak jak teraz zbliża się Pyrkon, będę mógł sobie schować po prostu ten mikrofon do kieszeni i mieć go przy sobie na wypadek, gdybym chciał coś nagrać, jakiś wywiad, jakiś szybki podcast na przykład. Nie będę musiał wozić ze sobą mojego zwykłego mikrofonu, którego używam do nagrań. Zresztą, wiecie, mój mikrofon, który się sprawuje do tej pory całkiem nieźle, jest to Blue Nessie. I on się nadaje do nagrywania dźwięku, powiedzmy, w moich warunkach całkiem nieźle, no ale on nie ma zbyt kompaktowych rozmiarów, więc próba zabrania go do torby, a najlepiej jeszcze oczywiście opakowania w coś, co pozwoli go nie zniszczyć, może być dość trudna. Nie mam pojęcia, jak wygląda jeszcze jakość dźwięku tego mikrofonu. Ponoć jest bardzo dobra. Nie wiem, czy jest lepsza od Nessie, ale powiedzmy cenowo się prezentuje to urządzenie podobnie, także chętnie potestuję. Jeśli będzie porównywalne do tego, co nagrywa Nessie, to myślę, że będę może go używał jako głównego mikrofonu, bo wystarczy go podłączyć przez kabelek USB i wówczas może służyć jako zwykły mikrofon. Akurat do Pyrkonu zostało jeszcze trochę czasu, więc będę miał okazję się tymi urządzeniami wszystkimi pobawić, przetestować je, nauczyć się ich obsługi. I tak to wygląda, tak wygląda zawartość. Mamy w środku kartę microSD razem z adapterem. Bardzo przydatna rzecz, jaką to ma pojemność? 2 giga, czyli nie za dużo. Mam chyba nawet większą jakąś w szufladzie, więc będę mógł jej używać.
Oczywiście papiery, których nie będę Wam pokazywał. Instrukcja obsługi. Urządzenie akurat nie jest specjalnie skomplikowane, więc raczej sobie z tym poradzę. No i przejdźmy sobie zatem do samego urządzenia. Ono jest oczywiście napędzane przez baterię zwykłą AA, ale myślę, że lepsze będą w tym wypadku akumulatorki. No i tak się prezentuje samo urządzenie. Jest bardzo lekkie, raczej nie wygląda na zbyt trwały sprzęt. Ponoć to tylko takie wrażenie. No jest stworzone, zrobione z plastiku, dzięki czemu jest lekkie, no i dzięki temu też cena jest niska. Jedyne metalowe przedmioty to te mikrofoniki. Pozwólcie, że wypakuję to ustrojstwo. No i w ten sposób prezentuje się przenośny rejestrator Zoom H1, który mam nadzieję, że posłuży mi do tego, by nagrywać sensowny dźwięk, gdy jestem poza domem i potrzebuję po prostu czegoś lepszego aniżeli dźwięk nagrywany przez kamerę. Jest całkiem poręczny, tutaj się, rozumiem, nagrywa, tutaj mamy rozmaite kontrolki i wejścia. Całkiem fajnie to wygląda, mam nadzieję, że się sprawdzi. Tylko w zestawie w zasadzie nie dostajemy nic poza kartą, baterią i mikrofonem, więc postanowiłem, że od razu razem z nim wezmę zestaw akcesoriów do tego, które nie są oczywiście najwyższej jakości, jak to zwykle w takich paczkach bywa. No ale myślę, że powinny na start wystarczyć. Tak wygląda pudełko. Zajrzymy sobie zatem do środka, co znajdziemy w zestawie gadżetów. Znajdziemy pokrowczyk, który myślę jest dosyć przydatną sprawą. W ten sposób to wygląda. Mamy jeszcze tutaj taką krótką smycz do, powiedzmy, no, przywiązania go sobie do paska czy do czegoś. Więc zobaczmy, czy się tutaj mieści jakoś porządnie. No, pasuje idealnie. Także na pewno się przyda. Mamy tutaj jeszcze taki, no, najtańszy chyba możliwy statyw. Jest bardzo lekki, plastik, nie, to jest chyba jakieś aluminium albo coś takiego. W każdym razie, no nie prezentuje się to zbyt, powiedzmy, trwale, więc chyba statyw sobie dokupię mimo wszystko osobno, bo ten za bardzo się nie będzie do niczego nadawał, no ale stoi i działa, powiedzmy, więc okej. No i wówczas możemy z tego korzystać w taki właśnie sposób. I możemy, co prawda, zdaje się regulować tutaj poziom nachylenia i tak dalej, ale myślę, że i tak jest ok. Co dalej? Mamy ładowarkę. Podłączymy to sobie za chwilę. Domyślam się, że w pudełku jest jeszcze przewód USB. Wystarczy, jak mniemam, podłączyć tutaj przewód USB. No i możemy naładować sobie urządzenie, jeśli ma akumulatorki w środku, ewentualnie po prostu korzystać z tego na prąd w przypadku jakichś dłuższych materiałów, żeby nie marnować baterii. Czyli dość przydatna rzecz. No i rzecz, która była w sumie najważniejsza w tym zestawie, która najbardziej mnie interesowała i w sumie ze względu na którą wziąłem to, czyli gąbeczka, którą nakładamy tutaj na tę część urządzenia. Dzięki czemu z mikrofonu możemy korzystać sobie na dworzu, powiedzmy, i nie straszne nam będą podmuchy wiatru. No i będziemy mogli je przykładać bliżej ust podczas mówienia, nie bojąc się o to, że wszystkie by i p i tak dalej będą zbyt słyszalne. Co tu jeszcze mamy? Mamy, już tego może nie będę rozpakowywał, to jest taki teleskopowy przedłużacz, powiedzmy, do tego mikrofonu. Zwyczajnie przykręca się go tutaj. Tutaj się daje urządzenie i wówczas dzięki temu, czy odwrotnie raczej, w ten sposób. I wówczas dzięki temu po prostu może stać sobie nieco wyżej, aniżeli tylko na takiej wysokości. No i mamy wspomniany przewód USB, mini USB, więc to tak jakby obowiązkowo. Czyli tak to się przedstawia. Cały zestaw nie był specjalnie drogi. Tak jak mówiłem, ceny, linki w zasadzie do tych rzeczy będziecie mieli podane w opisie, gdybyście byli ciekawi albo chcieli coś takiego kupić sami. Myślę, że będzie to przydatne szczególnie właśnie w warunkach polowych, mobilnych i tak dalej. Także jeśli czekacie na podcast kolejny komiksowy, to myślę, że w ten sposób jest na to większa szansa, bo będziemy to mogli nagrać w zasadzie w każdym miejscu i o dowolnym czasie, nie martwiąc się o to, by mieć pod ręką duży mikrofon, słuchawki, no słuchawki i tak musimy mieć, ale też komputer i tak dalej, i tak dalej. Także to na pewno ułatwi wiele spraw. No i póki co mam nadzieję, że sprawdzi się dobrze. No dobra, w takim razie ja posprzątam to biurko, w zasadzie nie biurko, posprzątam ten stół tutaj, żeby ze zbędnych gadżetów i przejdziemy do rozpakowywania kolejnych rzeczy. Okej, wracam z kolejnym przedmiotem. Myślę, że możecie się domyślić po kształcie, cóż to jest. I przejdę zatem do rozpakowania. Okej, pudełko jest rozpakowane. Myślę, że amatorzy fotografii czy filmowania już po samej firmie domyślą się, cóż to jest. Mianowicie nie chciałem kolejny raz... Okej, fokus. Sfokusował się. Nie chciałem kolejny raz kręcić materiału z ręki trzęsącą się ręką, bo powiedzmy nie wygląda to zbyt profesjonalnie, dlatego postanowiłem zakupić, okej, zniszczyłem pudełko, super. Postanowiłem zakupić do tego odpowiedni sprzęt i jest to monopod firmy Benro. No, na Manfrotto mi nie było niestety stać jeszcze, może w przyszłości.
I w środku znajdziemy pokrowiec, bardzo fajnie zapakowany. W środku znajduje się sam monopod, który oczywiście nie mieści się w kadrze. Pozwólcie, że rozpakuję sobie to urządzenie. W ten sposób to wygląda. Jak widzicie, nie jest to sam monopod, ale też monopod z głowicą do kręcenia wideo, a przynajmniej tak było opisana. Więc mam nadzieję, że tutaj zachowuje się dosyć płynnie i jest to w jakiś sposób regulowane. No a poza tym mamy też tutaj, zaplątałem się w ulotkę, a także mamy tutaj nóżki, dzięki czemu będzie można go sobie postawić i będzie znacznie bardziej stabilny, aniżeli bez nich tutaj by się opierał tylko w zasadzie na tym. Jest bardzo lekki, poręczny i myślę, że sprawdzi się bardzo dobrze w terenie. Na razie nie będę go może całego rozkładał i patrzył, jak to wygląda. Wierzę po prostu na słowo, że będzie dobrze. Link do tego monopodu znajdziecie także na, powiedzmy, w opisie. Mam nadzieję, że dzięki temu jakość filmu będzie znacznie wyższa. Pozwólcie, że go odstawię i przejdziemy do tej głównej rzeczy, głównego obiektu zamieszania i w zasadzie dla którego nagrywam ten filmik przede wszystkim, bo to, co widzieliście do tej pory, to są raczej dodatki i takie rzeczy, które są, powiedzmy, uzupełnieniem mojego tutaj zestawu sprzętu, który w zasadzie dopiero teraz zaczął nabierać jakichkolwiek półprofesjonalnych kształtów. A mianowicie mojego nowego sprzętu do nagrywania. Pozwólcie, że sięgnę jakimś cudem po pudło, które jest cholernie wysokie. Jak widzicie, nie mieści się za cholerę w kadrze. Pozwólcie, że wam pokażę to lepiej, jak to wygląda. O. Jak widzicie, jest całkiem spore. Ale nie będę wam pokazywał tutaj całego rozpakowania, tylko od razu otworzę to pudełko i będę po kolei po prostu wyjmował przedmioty, które się w nim znajdują i wspólnie sobie zobaczymy, jak wyglądają zamówione przeze mnie sprzęty. No i dobra, ja już widzę tutaj, powiedzmy, zawartość tego pudełka, ale że dla efektu, powiedzmy, dramatycznego nie będę wam jeszcze pokazywał wszystkiego. I ponownie, tak jak w przypadku mikrofonu, nie zamówiłem tylko... O, pozwólcie, że poprawię jeszcze kamerę. Nie zamówiłem tylko samego sprzętu, ale też część dodatków, no bo wychodzę z założenia, że dobrze mieć na start po prostu zestaw niezbędnych akcesoriów, które co prawda są niskiej jakości, ale myślę, że z czasem lepiej je po prostu wymieniać na lepsze elementy, aniżeli nie mieć na starcie nic. Więc zacznijmy od pozbycia się więcej wyświetlacza i zacznijmy od torby. No bo ciężko mówić o przenoszeniu sprzętu bez odpowiedniej torby. Tak to wygląda. Nie jest specjalnie wysokiej jakości, ale myślę, że do tego się sprawdzi. Jak widzicie, ma komorę na obiektyw, komorę na sam sprzęt, plus jeszcze jakieś tam kieszonki na karty i inne tego typu rzeczy. Chciałem, żeby była mała, żeby nie zajmowała za dużo miejsca, bo ze sobą będę nosił pewnie jeszcze właśnie monopod i tablet i tak dalej, więc nie chcę wyglądać jak wiecie, jakbym prowadził handel obwoźny. To jest zestaw do czyszczenia, który jest bardzo potrzebny oczywiście i myślę, że przyda się nie tylko do czyszczenia obiektywu, jak tutaj widzicie, ale też do innych rzeczy. Mamy jeszcze coś takiego. Zobaczmy w środku. Wygląda po prostu jak jakiś tani statyw i myślę, że to jest właśnie to. O ile sobie dobrze przypominam, musicie mi wybaczyć, ale nie <laughs> pamiętam tak naprawdę w 100% co było tutaj elementem tego dodatkowego zestawu dołączonego do mojego nowego sprzętu. I tak, wygląda na to, że mamy tutaj do czynienia ze statywem. Tak to wygląda. W zasadzie jest chyba aluminiowy, więc nie jest tak źle. Ale reszta elementów jest z takiego, no niezbyt powiedzmy najwyższej jakości tworzywa sztucznego. Nie wygląda to zbyt solidnie, no ale jest, powiedzmy. Jak będę chciał kręcić coś jeszcze moją aktualną kamerką, to myślę, że spokojnie się nada. Niech sobie będzie w pogotowiu. Pozwólcie, że zrobię małe cięcie, żeby wyciągnąć to, co jest najważniejsze. Więc odsunę na razie to wszystko sobie tutaj do tyłu, żebyśmy mieli czysty kadr. I tak wygląda mój nowy sprzęt, który sobie zamówiłem na wyjazd, a także do nagrywania rzeczy na co dzień. Jest to Canon EOS 700D, który wybrałem, nie mając zielonego pojęcia tak naprawdę o lustrzankach, nie mam zielonego pojęcia o fotografii, ale po prostu wybierałem, czytałem masę testów, masę wideorecenzji i tego typu rzeczy, no i uznałem, że ten model będzie, powiedzmy, moje potrzeby spełniał najlepiej. Ma parę takich, powiedzmy, przydatnych bajerów, między innymi ekran, który można sobie odgiąć i korzystać z niego tak jak na kamerach, nie jest, powiedzmy, jak to powiedzieć, no nie jest nieruchomą częścią tutaj tyłu aparatu, o, w tym sensie. Zresztą zaraz zobaczycie. Tak jak mówię, kluczem jest dla mnie uniwersalność tych sprzętów, także chciałem coś, co będę mógł wziąć i w teren, i będę mógł tym nagrywać w domu, i będę także mógł od czasu do czasu cyknąć w miarę sensowne zdjęcie, jeśli będę chciał na przykład, potrzebował jakiejś fotografii do, nie wiem, posta na blogu albo czegoś w tym rodzaju. Dobra, nie będę wam już przynudzał, zobaczmy, jak wygląda zestaw. W środku mamy jeszcze inne rzeczy, które były częścią zestawu. Tu jest, rozumiem, gwarancja, tudzież umowa. Pozwólcie, że to wyciągnę i tutaj odłożę na bok.
Mamy kartę SDHC w zasadzie, 16 gigowa, więc no nie jest za duża. Myślę, że będę musiał sobie dokupić 32-gigową, ale zobaczę, ile zajmują te nagrania na tej karcie. Może moja karta, której aktualnie korzystam, 32-gigowa, będzie ok. Co tu mamy? Cóż to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Aha, jest to filtr, rozumiem, na obiektyw, który wyleciał w ogóle ze swojego opakowania, więc strasznie fatalnie to było zapakowane najwyraźniej. Ale z tego, co widzę, nie porysował się i wszystko z nim ok, więc ok, dobra, trudno. Wybaczam na razie. To jest jeszcze czytnik kart SD. I oczywiście mamy czytnik kart, wejście na karty w komputerze, tyle że ono jest w dosyć niewygodnym położeniu, więc stwierdziłem, że przyda się coś takiego na USB. A że było to w zestawie, to tym bardziej sobie wziąłem właśnie wersję z zestawem. Poza tym, dzięki temu, że mam przejściówkę z Lightning iPadowego na USB, a to jest czytnik na USB, no to będę mógł sobie przesyłać fotki bezpośrednio z karty na iPada, co myślę, że będzie dosyć pomocne. Pozwólcie, że nie będę tego rozpakowywał, to nie są zbyt ważne rzeczy. To jest, rozumiem, GTA 5 na PC-ta z torrentów, bardzo fajna rzecz. Przejdźmy sobie dalej. I cóż tu mam? Aha, i tu mamy jeszcze pilocik do zdalnego włączania, wyłączania kamery i tak dalej, więc przydatna rzecz. Nie jest to oryginalne, jak widzicie, jest to tylko jakiś zamiennik, no ale lepiej coś takiego mieć niż nie mieć. Co dalej? Dobra, tu musimy otworzyć to pudło. No i jak zwykle przejdźmy do akcesoriów najpierw, bo poza tym, że zamówiłem razem z tym zestawem akcesoria, to jeszcze są akcesoria dołączone do chyba każdego body lustrzankowego. Jest pasek Canona, który wygląda całkiem ładnie. Jest dosyć gruby, tutaj jest pokryty taką antypoślizgową, powiedzmy, tkaniną. Tutaj wygląda całkiem fajnie, bardzo mi się podoba. Tak to się prezentuje. Co dalej? Kabelek do zasilania, czyli nic tutaj, co mógłbym wam nic ciekawego powiedzieć o tym. Kabelek mini USB, USB. Ładowarka, o, ładowarka do akumulatora. To akurat jest strasznie przydatna rzecz. Jak widzicie, wkłada się to tutaj, podłącza się do tej ładowarki, którą tutaj widzieliście. O. I mamy ładowaną baterię. No i dobra, przejdźmy dalej. To jest, jak rozumiem, obiektyw. Oczywiście kitowy, więc nic specjalnego, ale do tego przejdziemy za chwilę. No i została nam w zasadzie poza tym, a jeszcze nie, jeszcze mamy tutaj sam akumulator, który jest żółto-biały z jakiegoś powodu.
Tak się prezentuje. W zasadzie jest biały, po prostu trzeba będzie go, rozumiem, wyciągnąć z tego. No dobra, na razie nie będę go wyciągał, tak to tak wygląda. Battery pack. Dobra, i przejdźmy w takim razie do naszej samej lustrzanki. Pozwólcie, że na razie odsunę to pudło, żeby nam to nie zawalało i wywalę te śmieci. No trudno, musicie mi wybaczyć za ten bałagan, ale teraz chwilowo nie wygląda to najlepiej. Jest tutaj pełno, pełno, pełno sprzętu, który będę musiał potem porządkować. No i tak mamy tutaj naszą lustrzankę, nasze body w zasadzie. Canon EOS 700D. Bardzo miłe w dotyku. Pokryta takim materiałem zapobiegającym ślizganiu się rąk. No jest ten ekranik, o którym mówiłem, ten podgląd w zasadzie. Przydatna rzecz, że po prostu można go sobie wyginać, można go sobie przewracać na drugą stronę, także jak będę, wiecie, nagrywał w domu, dobrze będzie mieć ten podgląd. Pozwólcie, że zanim przejdę do kamerki, to otworzymy sobie obiektyw. Tak jak mówiłem, obiektyw jest kitowy, więc nic specjalnego na pewno. Tym niemniej, po pierwsze, dlaczego zamówiłem ten? Bo masa ludzi robi tak, że po prostu kupuje samo body, a obiektyw dokupuje osobno. No problem jest taki, że nie bardzo się na tym znam, więc nie chciałem kupować nic w ciemno, a z drugiej strony postanowiłem, że na razie mi na pewno wystarczy, a porządny obiektyw, podejrzewam, że porządny obiektyw, który by spełniał tutaj moje warunki, kosztowałby, nie wiem, sumę czterocyfrową, więc na razie tak nie mogę sobie na to pozwolić, po tych zakupach przynajmniej, więc poczekam sobie z tym za jakiś czas. W każdym razie tak to się prezentuje. Jak widzicie, o, myślę, że miłośnicy fotografii będą wiedzieli, o co chodzi. Ok, udało się <laughs> założyć to. Wygląda w takim razie ten aparat w ten sposób. Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Nie jest ciężki specjalnie, jest ciężkawy, oczywiście dużo cięższy niż ta kamera, z której korzystałem do tej pory, ale jest dużo mniejszy, niż mi się wydawało, że będzie. No, prezentuje się moim zdaniem bardzo fajnie. Mam nadzieję, że będzie to duży upgrade tutaj dla moich zastosowań i przyszłych zastosowań, bo po prostu pomyślałem, że przyda mi się coś, co mnie zmotywuje do robienia też paru innych rzeczy, aniżeli tylko siadania przed kamerą i gadania. Także ciekaw jestem, w jaki sposób się to spisze w praktyce. Planuję po prostu materiały, które będą wykraczać poza tę, powiedzmy, formę, że siadam przed kamerą i nawijam, w tle leci sobie jakiś film albo coś. Planuję też kombinować z tymi rzeczami. Mam w planach, mówię, taki duży, duży, mam nadzieję, że ciekawy materiał, przy którym przyda mi się po prostu wsparcie nieco lepszego sprzętu. Także w ten sposób się to prezentuje. Nie będę go teraz odpalał, ani wam tutaj pokazywał efektów. Myślę, że niedługo je zobaczycie w akcji. Myślę, że najbliższy materiał, który już jest napisany i tak dalej, ten o zmierzchu Sinet, Twilight Sinet, grze na Wii, który zapowiadałem długo, on już jest napisany. Myślę, że jutro go będę sobie tutaj nagrywał już za pomocą tej kamerki. Także przepraszam za wszelkie błędy, jakie będę popełniał i tak dalej. Dopiero się uczę i też temu służy ten zakup właśnie nauce i tego bym po prostu miał okazję skoczyć, powiedzmy, poziom wyżej i nauczyć się czegoś ciekawego z korzyścią dla tych filmów. To tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że usatysfakcjonował wszystkich tych, którzy mnie co jakiś czas pytają, jakiego sprzętu używam, co polecam i tak dalej. Widzicie, ja się na tym nie znam jakoś specjalnie, nie jestem tutaj jakimś geekiem technicznym. Chociaż chciałbym w przyszłości od czasu do czasu zrobić jakąś na przykład recenzję sprzętu i tak dalej, ale nie martwcie się, że będą to jakieś pierdoły w stylu, nie wiem, banku energii właśnie. Tylko jakieś ciekawsze rzeczy. Zastanawiam się na przykład nad zrecenzowaniem Maca Mini, którego kupiłem ostatnio, bo myślę, że nazbierało już mi się sporo wrażeń i byłoby fajnie to zrobić w wersji wideo. No i mając lepszy sprzęt do tego, to myślę, że wyjdzie to dużo lepiej, dużo przynajmniej ładniej. W każdym razie, tak jak mówię, nie jestem geekiem jakimś technicznym, więc nie znam się na tym wszystko dobrze. Dla mnie to jest zupełnie nowe terytorium, dopiero się będę tego wszystkiego uczył. Nie planuję być jednym z tych, którzy kupują lustrzankę za grubą kasę, a potem robią zdjęcia w auto. Planuję się tego nauczyć porządnie. Także mam nadzieję, że będzie widać efekty. Dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w przyszłych filmach. Do zobaczenia.